Dzień dobry, dzień dobry z Kłodzka. Tak, jesteśmy w Kotlinie, ale tylko na chwilę przyjechaliśmy. Mamy tutaj parę tematów dzisiaj do załatwienia i później wracamy do nas, do domu, do dzieciaków. Ale melduję się, bo wiem, że w ubiegłym tygodniu zaniedbałam trochę Instagram. Przez to, że byliśmy chorzy, no to wiadomo, no dawno nas tak nie, nie poskładało <laughs> jak w ubiegłym tygodniu. Ale wyszliśmy na prostą, o widzę, że już Grzesiu idzie. I życzę Wam miłego dnia. Dużo chyba osób teraz choruje, tak mi się wydaje, bo nawet gdzieś tak słyszę, co druga osoba kaszle. Co tam kupiłeś?
Płyn do spryskiwacza.
Płyn do spryskiwacza. My zawsze z Grześkiem ubieramy się jak flip i flap. Po prostu nigdy nie jesteśmy spasowani, ani kolorystycznie, ani kto elegancko.
Czego? Ale jesteśmy.
A patrzcie teraz na to. Pierwszy raz normalnie pasujemy do siebie.
Sweterek.
Elegancko, muszę Cię pochwalić.